Weź słowo i podaj dalej. To hasło tegorocznego trzeciego festiwalu młodzieży Light for Life w Wambierzycach.
W tym roku mamy dwóch znakomitych wykonawców. Będzie to Arkadio i zespół T G D, czyli Trzecia Godzina Dnia. Dlaczego warto należeć do sekcji muzycznej, czyli do chóru i do orkiestry? Dlatego, że warto się rozwijać i warto swoimi pasjami, swoimi muzycznymi talentami dzielić się z innymi, co właśnie ta sekcja robi w czasie festiwalu, bo animuje, śpiewa, tańczy, ubogaca liturgię i wszystkie wolne chwile uczestników festiwalu.
Warto przyjeżdżać na festiwal Light for Life, ponieważ panuje tu świetna atmosfera i można poznać bardzo dużo ciekawych ludzi.
Festiwal jest spotkaniem z Bogiem, ale także z innymi ludźmi, których poznajemy. Podczas festiwalu zawiązujemy przyjaźnie, które towarzyszą nam później przez lata.
Warto przyjechać na festiwal, bo jest to czas na modlitwę, czas na, stan- na zastanowienie się nad znaczeniem Boga w naszym życiu. Jest to też ciekawe doświadczenie wspólnoty ludzi wierzących w Chrystusa, spotkanie ich w tak dużym gronie, bo zawsze przyjeżdża wiele osób na festiwal i jest to bardzo ciekawe.
Warto należeć do wolontariatu, bo warto nieść pomoc innym ludziom i później widzieć ich uśmiechy na twarzy.
Wolontariat jest czymś, co sprawia nam radość. Jest to bardzo duża ilość pracy, którą musimy wznieść przed festiwalem. Są to nieprzespane noce, ale warto, ponieważ efekt możecie zobaczyć sami właśnie w trakcie trwania festiwalu.
Lubię należeć do wolontariatu, bo jest to bezinteresowna forma okazywania ludziom dobra i przez ciężką pracę, przez czas, który wkładamy w przygotowanie festiwalu, potem dostajemy zapłatę w, przez uśmiechy, przez dobre słowa, które otrzymujemy od ludzi, którzy przyjeżdżają.
W tym roku czeka na nas wiele konferencji głoszonych między innymi przez Patrycję Hurlak, siostrę Annę Bałchan oraz Arkadio. Wolontariusz musi być odważny, cierpliwy, otwarty na ludzi i przygotowany na wszystko.